Myślę, że to dlatego jest takie bardzo ważne, ponieważ łączy te wszystkie grupy zawodowe, bo na tym forum mamy praktycznie wszystkich przedstawicieli zawodów medycznych, a także przyszłych adeptów, bo jest tutaj bardzo wielu studentów różnych kierunków, bo nie tylko kierunku pielęgniarstwo. I ten element praktyczny to jest zawsze taka rzecz, której brakuje na wielu konferencjach, czyli mamy bardzo dobrych wykładowców, bardzo ciekawe wykłady, wszystko troszeczkę się <laughs> przedłuża i te pytania gdzieś zostają w kuluarach, ale tak naprawdę nie ma to takiego dużego waloru edukacyjnego. Tutaj postawiliśmy przede wszystkim na dyskusję, na to, żeby ludzie z całej Polski reprezentujący różne zawody mieli możliwość się wypowiedzieć, zapytać, podpowiedzieć, bo w różnych miejscach pracuje się jednak inaczej i dlatego uważam, że to sukces jest taki duży tego przedsięwzięcia.
Poza tym mamy też gości zagranicznych, którzy, mam nadzieję, dzisiaj również ze strony praktycznej podzielą się z nami swoimi obserwacjami, jak jest gdzie indziej.
Dlatego, że tak jak tutaj koleżanka już powiedziała, do tej pory zawsze było tak, że mieliśmy to ściśle podzielone. Anestezjologia, intensywna terapia, a jednak karkołomna praca zaczyna się z pacjentem, kiedy on już z sukcesem opuszcza ten oddział intensywnej terapii. I tutaj mieliśmy na rynku taką lukę, ponieważ nie było tego etapu przejścia i właściwie w tych konferencjach anestezjologicznych intensywnej terapii brały udział głównie osoby pracujące na tych oddziałach i mówiły o swoich problemach. Ale okazuje się, że ten pacjent, który nie przestaje być intensywny, mimo że opuszcza ten oddział, trafia na inne oddziały. I tutaj mamy skupisko ogromne ludzi właśnie też z innych oddziałów szpitalnych, których zadaniem jest przejąć takiego pacjenta i roztoczyć tą profesjonalną opiekę. Dlatego to jest właśnie bardzo istotne, ta interdyscyplinarność, bo my często na intensywnej terapii nie znamy problemów ludzi z oddziałów, a okazuje się, że oni bardzo dużo mogą nam podpowiedzieć, czego po prostu nie wiemy.
Pacjent z intensywnej terapii bądź pacjent wymagający intensywnej opieki, no jest w tej chwili praktycznie na wszystkich oddziałach szpitalnych, więc tutaj postanowiliśmy też zgromadzić takie grono osób, które będą mogły się wymienić doświadczeniami w takiej całościowej opiece nad pacjentem, tak, nie ograniczając się tylko do intensywnej terapii. To jest pewne w ogóle novum. Okazało się, że pielęgniarstwo znajduje kolejną niszę do zagospodarowania, że jednak możemy być samodzielni nie tylko zgodnie z ustawą, ale w praktyce też. I właśnie ta najbliższa sesja będzie poświęcona samodzielnym zespołom pielęgniarskim. Chcielibyśmy pokazać, że jest taka możliwość, że to się dzieje, że nie są to tylko puste słowa, ale mamy osoby, które mogą nam już o tym opowiedzieć, które mają doświadczenia kilkuletnie już z takiej działalności.
I to, co jest niesamowite, bo ta samodzielność pielęgniarska zawsze z reguły była zarezerwowana do tej opieki pozaszpitalnej, czyli pielęgniarstwo środowiskowe, pielęgniarstwo opieki paliatywnej.
Natomiast w szpitalu no zawsze ten kanon był taki, że za to postępowanie, za tą terapię całą odpowiada tylko i wyłącznie lekarz, a okazuje się, że jest właśnie bardzo dużo obszarów w szpitalu, w lecznictwie zamkniętym, gdzie samodzielne zespoły pielęgniarskie mogą to zagospodarować i funkcjonować. Na pewno to, co powiedzieliśmy wcześniej, ten aspekt personel pielęgniarski, pacjent, czyli to, czego się dowiemy, to, co usłyszymy, to, o co dopytamy, doszczegółowimy. Natomiast niezwykłym walorem, myślę, że obustronnym, zarówno dla firm, jak i dla uczestników, jest to, że no skupiamy tutaj paręset osób z profilowanych oddziałów, które tak naprawdę używają sprzętu, czy też rzeczy, które proponuje nam dana firma i to, co widzimy, bardzo duże zainteresowanie uczestników konferencji na stoiskach firmowych i tak naprawdę to jest bardzo dobre dla dwóch stron, bo personel pielęgniarski, bardzo często zarządzający, który ma realnie wpływ na te zakupy, które są w jednostce poczynione, nie musi dzwonić i kontaktować się z przedstawicielem z danej firmy. No i Państwo tutaj jako firmy mają prawie 600 uczestników, do których kierują swoją wiedzę, a jakby teraz pomyśleć, że każda firma przynajmniej połowę z tych osób miałaby odwiedzić w ich miejscach pracy, no to dla każdego to jest sukces. Także z jednej strony wiedza przekazana na sesjach, a z drugiej właśnie te nowości, te rozwiązania, które Państwo, którzy zdecydowali się na tą konferencję, za co raz jeszcze dziękujemy, są nam w stanie zaproponować.
No poza tym wydaje mi się, że pewien przekaz z wykładów, jak na przykład wczoraj nawet był pan profesor Machała, który też przekonywał pielęgniarki, że są samodzielne, jakie obszary mogą, że nie tylko to, co my mówimy, ale również jest jakieś poparcie ze strony tak szerszych gremiów, że rzeczywiście ta pielęgniarka może być samodzielna. I część rzeczy, które Państwo usłyszą z praktyki, które są wprowadzane, jak pakiety cewnika, czy jak pakiety terapii płynowej, gdzie później no, wiemy z doświadczeń już poprzednich, że rzeczywiście Państwo przenoszą do swojej praktyki i że ten świat się zmienia. Mamy taką nadzieję. <laughs>
No my byśmy bardzo chcieli, ale powiem Pani, że to jest niesamowite, bo ja dostaję, no teraz, że tak powiem, życie polega na mediach społecznościowych i okazało się wczoraj, że na Instagramie, tam jednak może pisać dużo osób, gdzie się wzajemnie nie znamy, ludzie przysyłali mi swoje zdjęcia i pisali, ale super konferencja, w przyszłym roku będę miała prawo wykonywania zawodu, wezmę udział. Znaczy ja serdecznie zapraszam, bo nie trzeba mieć prawa wykonywania zawodu, wystarczy, że się jest studentem, ale pierwszy raz no jest takie zainteresowanie ze strony osób, no można powiedzieć brzydko, obcych, które nigdy nie brały udziału w takiej konferencji, które studiują, które już są spolaryzowane na tą tematykę.
Bez zawodu.
Także ja bardzo bym chciał, żeby ta przyszłoroczna Konferencja była równie duża, jak nie większa, bo wiadomo, że im więcej osób, tym jest fajniej, trochę trudniej dyskutować, ale jednak postaramy się dać temu radę. No i zapraszamy chyba wszystkich bardzo serdecznie.
Wszystkich bardzo serdecznie i stawiamy w ogóle na ludzi, którzy wchodzą do zawodu, żeby ta praktyka się zmieniała, więc bardzo zachęcamy ludzi młodych, studentów, młode pielęgniarki, młode oczywiście doświadczeni też nam są potrzebni i też serdecznie zapraszamy.
To jest niesamowite właśnie, potencjał jest w młodych osobach, wysyłane wczoraj zdjęcia z autobusów, z dworców, że jesteśmy w drodze tutaj, minęliśmy Kraków. No niesamowite, bo my praktycznie się nie znamy, także serdecznie zapraszamy.